Tak mi się po raz kolejny przypominają słowa świętego Pawła, może pamiętacie, gdzie mówi, używając tego obrazu, mówi, zawodnicy na stadionie wszyscy biegną, czy uprawiają jakąś konkurencję sportową, ale jeden otrzymuje tę główną nagrodę, pierwszą nagrodę. I święty Paweł mówi, i tak biegnijcie, żebyście otrzymali tą wspaniałą nagrodę. Święty Paweł oczywiście odnosi to do tego biegu czy przebiegu całego naszego życia. Tak biec w życiu, żeby tą najwspanialszą, nieprzemijającą nagrodę otrzymać. Tą nagrodą jest niebo. Święty Jan Paweł II z nieba na nas patrzy, oręduje, przyczynia się za nami, żeby nam się wszystkim udało w życiu, żeby nasze życie było piękne, żeby było wspaniałe. Człowiek się rozwija, jak mówi święty Paweł, kiedy kocha i kiedy jest kochany. Kiedy każdy z nas tego pragnie, obdarzać miłością i doznawać tej miłości. Można powiedzieć, normalna rzecz dla dzieci, że powinny być taką miłością w swoich domach otoczone. Ale także rozwijamy się, dbając o ciało. To też jest dar od Pana Boga, nasze ciało, to nasze życie tutaj na ziemi. Także i przez ten bieg dajemy wyraz temu, że chcemy zadbać również właśnie o tą tężyznę fizyczną i o nasze zdrowie, szanować także ten dar, który mamy, bo to także nam pomaga, żeby lepiej później przez życie kroczyć, biec. Także bieg jest w związku z Janem Pawłem II. On pokazywał w swoim życiu, mimo tych zmagań, trudności, że można iść za Jezusem, że można gdzieś te oczy mieć utkwione w niebie, że można mimo przeciwności mieć tą radość życia, że to wszystko Pan Bóg może i chce nam dawać, bo Pan Bóg jest miłością i kocha każdego człowieka. Jan Paweł II ciągle nam wskazuje na to niebo. A więc dobrego biegu, cieszymy się wszyscy, że jesteście tak liczni, i młodsi, i starsi, i w średnim wieku, i każdy, każdy jest zwycięzcą. Cieszymy się tak wielu uczestników w tym roku. A w tym roku mamy także siostrę oraz najmłodszych, nie wiem czy najmłodszych, ale uczestników z przedszkola prowadzonego przez siostry imienia błogosławionej Bolesławy Lament. Jest siostra, dyrektor, panie pracujące oraz dzieci. Także cieszymy się z wszystkich, którzy są z każdej szkoły, z każdego miejsca, skądkolwiek przybyliście.
Tak czy inaczej będziemy biec i teraz musimy rączki wziąć koło siebie tak.
Zapraszamy na Marsa. Brawo.